Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Święta, święta i po świętach, jak to mówią. Czas wrócić do rzeczywistości, do pracy, do obowiązków. Ja na dzisiejszy odcinek mam ekstra linię razy trzy. Może dobra pasa w końcu wróci, bo te drapmasy to była <clears throat> jedna wielka porażka, kochani. Kto oglądał, to mniej więcej widział, jak to wszystko wyglądało. Chciałabym jeszcze raz stąd podziękować mojej Natalii, Natko Drapiemy, za y, przecudowny kalendarz, jaki dla mnie zrobiła. Dziękuję Ci, Natalko, z całego serca. Ogromne serduszka ode mnie dla Ciebie. Szykuj się na przyszły rok. Y, też będziemy taki kalendarz robić. Znaczy Ty będziesz robić. <laughs> Ale na pewno już trochę wcześniej, więc będziesz miała więcej czasu. Ja Ci oczywiście, kochana, bardzo dziękuję za to. No to co, bierzemy się za linię. Ja oczywiście chora, także sorry, jakbym tam gdzieś noskiem pociągła, to przepraszam, ale czasami się tego nie kontroluję. No co, mam linię dwadzieścia jeden, dwadzieścia i dziewiętnaście. O, po kolei. Może któraś wpadnie. <laughs> Na razie nic się nie utworzyło, także będziemy, kochani, dziabać. Przybliżymy sobie. Trzymajcie, kochani, kciuki mocno. No i szukamy sobie symbolu. Mamy okularki. Okularki są. Wkład na dzisiejszy odcinek, kochani, trzydzieści złotych. Bo linię mamy po dziesięć. I co? Mamy rowerek teraz. Oczywiście nadrapałam połowę, żebyśmy tutaj nie siedzieli nie wiadomo ile. Dalej mamy piłeczkę. Mamy piłkę. No, takim, w taki sposób to my tutaj linii nie utworzymy, jak tu symboli nie ma. Dobrze, teraz krabik. Dobra, krabie, kraba mamy. Tu mamy krabika. Przy okazji patrzę, czy coś nie zgubiłam. No. Dalej lody. Lody, lody. Ja jeszcze trochę chora, ale powiem Wam, że mnie tak poskładało na święta, że nawet Wigilii nie mogłam zrobić tak, jak chciałam. Normalnie prezent dostałam. Nie wiem, co to było, ale było to straszne. Całe dwa dni spałam.
No dobrze. No to parasol. No ale jak przyszedł czas do pracy, no to Niula siły zebrała, no i do pracuni trzeba iść. No bo ja niestety nie jestem z tych, co chodzą na zwolnienia lekarskie. No ale też niedobrze jest chorym być w pracy, no bo się wiadomo zaraża ludzi. Ale myślę, że będzie ok. Teraz mamy ptaszka. Ptaszek, ptaszek mamy kolejny. I mamy kolejny i jest. No diamencik mi się przydał. Co mamy teraz? Kwiatka nam dali. Dobrze, kwiatek jest, kwiatek jest. Mamy kwiatka, tu jest kolejny, no. I tu mamy kwiatuszkę. Dadzą ten diamencik. Dali wiatraka. Dobrze, no wiatraczek też mamy. Tu jest wiatrak. Kolejny symbol, kochani, jest diament. I o ile dobrze pamiętam, tu mamy linię. Mamy diamencik. Tu jest diament. Tu jest. Tak, kochani, mamy linię. Fajnie, czyli odcinek nie będzie na zero. Cytrynka. Cytrynka jest. I tu mamy ostatni symbol, arbuz. Arbuzik jest tu. No i tylko. Chyba nic nie pogubiłam. Tak mi się wydaje. No dobrze, no to sprawdzamy linię. Na samym dole jest to dyszka, kochani. No i dobrze. Dobry ryc niż nic, nie? C C, zgadza się. Mamy dziesięć złotych, kochani. No to już te mogą być puste, ale chociaż kto wie. Nigdy nie wiadomo, gdzie co jest w tych drapeczkach. Dobra, mamy łódź. Łódź jest tutaj. Mamy. No, tej łodzi trochę dali. Ok, co teraz? Arbuz. Mamy arbuza. Tu jest arbuz. No, tych arbuzów trochę mamy.
Co teraz dadzą? Klapki. Dobra. Klapki mamy. Jeszcze gdzieś. Tu mamy klapeczki. Piłka, piłka, piłka. Mamy piłkę, mamy. I tu mamy. Tu mamy. Co dalej? Ale przestrzeni wolnej. Cytrynka. Jedna. No jedna. Dalej leżak. Leżak, leżak. No leżaka nie dali. Co teraz? Rower. Rower, rower, rower. Rower jest. I tu mamy gwiazda. Gwiazdeczka, gwiazdeczkę mamy. Tu jest i tu mamy. Dalej diament. Diamencik jest. Kolejny. Tu mamy. A tu jest jeszcze, ominęłam diamencik. Dalej słoneczko. Słoneczko, słoneczko. Mamy. Tu jest. I tu mamy. Dalej kwiatek. Kwiatek, kwiatek jest. Tu mamy, tu mamy. Kolejny. I tu jest. Co teraz? Krabik. Krabik, krabik. Nie ma. I ostatni symbol. Rolki. Ale rolek to ja nie widziałam. Dobrze, no to tak jak mówiłam, mamy pustaczka. No ale jedna jest, ja tam się cieszę. No i dwadzieścia jeden oczko. I szukamy kwiatka. Nie ma. Dalej piłka jest. Kolejny symbol serduszko. Tu mamy.
Tu mamy i tu. Co teraz? Klapki. Klapeczki. Mamy. Tu są. I tu mamy. Co teraz? Łódź. Łódź jest. Tu mamy łódź. Dalej klucz. Klucz na górze. Tu mamy kluczyk, tu jest. Tu mamy, tu mamy. No, tych kluczyków troszkę doszło. Słonik. Tu mamy słoniki. No, korona by się przydała. Dali dzwonek. No to cytryna. A dali leżak. Mamy w ogóle leżak. Moneta. Moneta. I moneta. Dalej balony. Baloniki. No wpadnie ta linia jeszcze, czy nie? No już chyba nie. Co tu się ukryła? Biedronka. Biedroneczka. Tu jest biedroneczka. No chyba cytrynki nie dadzą. I ostatni symbol to sak-, sakwa, kochani. No i mamy pustaka. No ale ja i tak się cieszę z tego, że na trzydzieści złotych, kochani, mamy dyszkę. Dobry ryc niż nic. Nie ma pustego odcinka. Ja się, kochani, z Wami żegnam. Do następnego odcinka, czyli może do jutra. A jutro chyba premiera jest, o widzicie. No, także widzimy się jutro. Natalciu, jeszcze raz Ci bardzo dziękuję. Zostawcie, kochani, jakieś serduszka, znak po sobie i do usłyszenia do następnego odcinka. Buziaczki, pa!